Witam serdecznie, kochani, na kanale IWI Tarot. Tym razem bardzo się cieszę, że mogę gościć osoby spod znaku Panny. To czytanko będzie dla Was na miłość na miesiąc luty 2022 roku. Już Was zapraszam również na czytanie na pracę, które to czytanie będzie w osobnym filmie. Także zapraszam serdecznie. Już teraz przejdziemy do czytania na miłość od razu, także bez żadnych wstępów. <laughs> Słuchajcie, tutaj widzę u Was bardzo ciekawą energię tutaj ściągnęłam. Ta karta mówi o... I daję ją tutaj, ponieważ najlepiej widać ją w tym miejscu, ale tak zbliżę. To jest w tej talii świat. To jest energia miesiąca lutego u Ciebie, Panno, więc co można powiedzieć? Tutaj kończysz jakiś etap w swoim życiu i rozpoczynasz nowy. Zamykasz drzwi za sobą, czyli jakby to, co minęło, to, co ci nie służy, to, co się kończy i zaczynasz w lutym coś nowego. I co to może być? To może być nowy związek, to może być nowy etap w związku, w którym jesteś. Jeżeli jesteś osobą samotną, to ktoś na długie lata. Możesz w lutym właśnie spotkać. I to jest właśnie taka ogólna energia. Pamiętajcie, że to są czytania ogólne i nie będą do każdego pasowały. Także zapraszam oczywiście do kontaktu na e-mail. Możemy sprawdzić Waszą przyszłość. Także spokojnie i ja bardzo lubię pomagać, także zapraszam. I co? Co dalej? Tutaj są kochankowie i wisielec, więc tutaj coś jest, albo jest ktoś z Was, kto poświęca siebie w tym związku, gdzie się nie czuje. Poświęca się. Widzisz, że ta druga strona cię zdradza. Tutaj możesz się chować i obserwować. Wyczuwa się to przecież. Więc ktoś może właśnie być taki, kto właśnie cierpi w tym związku i obserwuje.
Ktoś jeszcze inny poznał kogoś nowego i w tych kochankach no po prostu rozpoczyna jakiś związek. Tutaj kochankowie oczywiście mówią o wyborze dwóch dróg, więc może to też jest pomiędzy dwoma osobami. Ja to mówię bezosobowo, ponieważ musicie to sobie jakoś do siebie dopasować. Do swoich partnerów, do siebie. Chodzi tu głównie o sytuację. Dlatego zobaczymy, co w lutym się u Ciebie, panienko, wydarzy. Dlaczego wyszło kochankowie na luty 2022 w miłości dla osób spod znaku Panny? Ups. No proszę, tutaj widzę, mogłeś, czy to mogła być impreza jakaś i gdzieś ktoś poznał tą trzecią osobę właśnie gdzieś na jakiejś zabawie. Tak mi się tutaj kojarzy taka sytuacja. To jest dziesiątka, nie dziesiątka, no tak, to jest koło fortuny i to wszystko zmienia. Po tej imprezie po prostu spotkasz kogoś no zupełnie nieoczekiwanie i się zacznie, po prostu się zacznie i myślę, że tutaj jest ktoś, albo poznasz nową osobę gdzieś na jakiejś zabawie, na jakiejś, nie wiem, na jakimś ślubie, może no gdzieś pojechałeś, czy pojechałaś do domu rodzinnego i tam zostałeś zaproszony na jakąś uroczystość, albo gdzieś w zakładzie pracy, coś ucztujecie, wiecie, impreza, albo wśród znajomych po prostu jakaś domówka i gdzieś po prostu ktoś kogoś poznał i tutaj właśnie nie wiem, w jakiej ty jesteś sytuacji, czy chodzi to o związek nowy, czy to jest, tworzy się trójkąt w tym momencie. Dlaczego tutaj jest wisielec? No proszę. Tutaj widzę kogoś, kto myśli o tym, by zmienić swoje życie całkowicie, by odejść od tego, co ci nie służy. Co nie służy. Te czarne chmury zostawiasz za sobą i płyniesz. Może za granicę. To jest duża woda, tak? Więc gdzieś za ocean, dajmy na to. Możesz się przeprowadzić, możesz zmienić Całkowicie z kimś gdzieś wyjechać. Właśnie tu mówi ten świat o tym, że możesz nawet poznać kogoś, bo świat też mówi o tym, o cudzoziemcach, tak? Więc z całego świata na internecie jest tyle teraz możliwości, że rzeczywiście nie trzeba ruszać się nawet z domu, żeby kogoś poznać, prawda? Więc tutaj nowa droga przed tobą. Na pewno o takiej myślisz. To, co do tej pory ci nie pasowało. Trójka buław. Więc tutaj jest właśnie ta nowa droga. Zobacz. Czekasz na to, co się wydarzy. Coś się wydarzyło i ty czekasz na jakby rezultat tego, efekty tego. Bo tu jest ten wisielec, więc nie podejmujesz żadnych kroków póki co, ale myślisz, co będzie dalej. Bo chcesz wyjechać, chcesz zrobić jakiś decydujący krok w swoim życiu. Także no, słuchajcie, świat też mówi o ciąży. Także słuchajcie, wszystko jest możliwe. Tak, jak ktoś nie chce, to lepiej uważać. Dobra, zobaczymy, jaka jest rada od Tarota dla Ciebie, kochana panienko moja droga. <laughs> No proszę, sąd ostateczny. No tutaj się naprawdę u Was będzie działo. Ta karta mówi, by działać konkretnie, wykorzystać swoje szanse, okazje. To, co w tej chwili zostanie zainicjowane, ma ogromne znaczenie, bo skutki tych decyzji będą dalekosiężne, czyli no wiecie, cokolwiek nie postanowisz w lutym, cokolwiek się nie wydarzy, to będzie miało wpływ na Twoje życie. Dobrze, zobaczymy, co aniołki mają do powiedzenia. Ceremonie i uroczystości. Jest to czas ważnych momentów przejścia w życiu, takich jak wesela, urodziny, ukończenia studiów lub rocznice. To jeszcze sobie doczytamy, o co tutaj chodzi konkretnie.
Będzie powód, by zgromadzić się z bliskimi i wspólnie świętować. Ta karta jest oznaką ważnego ludzkiego rytuału oznaczającego przejście takiego jak ślub, narodziny lub ukończenie szkoły. Możesz zostać powołany do kierowania tym wydarzeniem, w tym bycia jego planistą lub mistrzem ceremonii. Niniejsza karta może być również oznaką wejścia relacji miłosnej na wyższy poziom i uczczenia związku. Jeśli obecnie jesteś singlem, może to być pozytywny sygnał oznaczający rychłe spotkanie z Twoim długoterminowym partnerem. No proszę. Mam nadzieję, że do kogoś dotarły te słowa, do kogoś w ogóle historii będzie pasowało, to się jakoś sprawdzi. Piszcie do mnie, jestem bardzo ciekawa. To tyle na temat miłości u Was, kochane panienki, ale teraz sobie pomyślcie coś, nie wiem, macie jakieś pytania do kart, coś tam w głowie Wam świta. Ja wybiorę jedną z opiekuńczych kart i ona może podpowie, jak podejść do tej sytuacji, o której myślisz, dobrze? Dobra, wybieramy. Gdzieś tam głęboko. Relaks. <laughs> Proszę. Pozwól sobie na lenistwo. Czasem dobrze jest nic nie robić. <laughs> No proszę. Zobaczcie, jak to pasuje do tego wisielca. <laughs> Dobrze. To wszystko, kochani, z mojej strony na temat miłości u Was, panienki. Także mam nadzieję, że czytanko Wam się podobało. Oczywiście bardzo Was proszę o subskrypcję, komentarze, lajki. Odzywajcie się na e-mail, który jest pod filmem. Ok, to na razie, bo jeszcze czeka na Was film na temat pracy na luty 2022. To na razie, pa!